Cześć! W podcastowym świecie nazywam się Hekate. Tak też możecie się do mnie zwracać. Zdecydowałam się szerzyć swoją wiedzę na temat filozofii satanizmu i bez względu na okoliczności, w jakich tu trafiliście, witam Was bardzo serdecznie i cieszę się, że tu jesteście. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj to, czego szukaliście. A teraz życzę Wam przyjemnego słuchania. W dzisiejszym świecie wiele osób ma mylne i niekiedy często przerażające wyobrażenia na temat tej religii. Mój podcast ma na celu objaśnić, czym jest naprawdę satanizm, jakie niesie ze sobą wartości oraz jakie ma on zasady, skąd się wziął i czym różni się od innych religii i wierzeń. Skąd wziął się szatan i kto go wielbił. Poznamy historię i przyszłość tej filozofii. Zależy mi na rozwianiu wszelkich mitów, jak i odpowiedzeniu na wszystkie nurtujące Was pytania. Dlatego jeżeli tylko masz jakieś pytanie albo pomysł na odcinek lub po prostu chcesz podzielić się swoją opinią na dany temat, śmiało, napisz komentarz. Ten podcast jest dla Was, więc Wasze zaangażowanie i ciekawość są dla mnie kluczowe. Ja niestety już się z Wami żegnam, ale mam nadzieję, że moje odcinki przypadną Wam do gustu i że ten kanał będzie w jakimś stopniu Waszym bezpiecznym miejscem. Do zobaczenia niedługo. Cześć!